Co wam mogę powiedzieć? Szykuję się właśnie do mistrzostw koła. Niestety dzisiaj startuję w kategorii kobiet, czyli jestem bez konkurencji, bo to są zawody o awans do mistrzostw okręgu. Ale po cichu będę sobie liczyć, ilu chłopaków ogolę. Albo nikogo. Też tak może być. No. Więc kończę właśnie szykować wędki. Zaraz gruntujemy, zanęta już jest przygotowana i będziemy lepić kulę, bo operator musiał szybko lecieć po kamerę awaryjną. Trafię czy nie trafię?
No.
Prawie. Dzisiaj powiem wam, że jestem nieprzygotowana jak nigdy. Ani glina, ani zanęta wcześniej namoczona w domu. Zawsze staram się mieć wszystko przygotowane, zestawy i tak dalej. A dzisiaj to jest taki luz spontan. Zobaczymy, co z tego będzie. Bo naprawdę moje przygotowanie to jest minus sto. A jeszcze plasterko teraz trochę. Cześć, z tej strony Fit Rybka. Witam Was dzisiaj w wyjątkowo mroźny, kwietniowy dzień. Wiem, że gdzieś tam w Polsce nawet śnieg popadał tak grubo. U nas jak na razie czysto, chociaż tam coś, jakieś parę opłatków z nieba spadło, ale nie jakoś strasznie dużo. Jak widać, śniegu nie widać. Jak widać, śniegu nie widać. Brawo, ja jestem trochę zaspana, bo wczoraj oglądałam Igę Świątek, a potem Hurkacza, więc brawo oni, bo wygrali. No, a mamy dzisiaj minus dwa stopnie, przynajmniej jak wychodziliśmy z domu. Zimno mi ogólnie jest, mam trzy pary spodni znowu na sobie. Dam trochę cholera. I co? Dzisiaj mamy mistrzostwa koła, więc niestety nie mogę startować z chłopami. Jestem tu między nich wrzucona, ale ze względu na późniejsze starty w Grand Prix okręgu na rękę jest mi dzisiaj łowić w kobietach. Czyli uwaga, dzisiaj spoiler, wygram. Bo nie ma innych kobiet. No ale to tak raz w roku, tylko taki przykry obowiązek. I w ogóle dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że ja nie byłam totalnie przygotowana do tych zawodów, bo mieliśmy imprezę, właśnie potem oglądaliśmy tego tenisa, więc zanętę wszystko robiłam dzisiaj nad wodą, zestawy, po prostu to, co miałam w zeszłym tygodniu, pizgnęłam z powrotem do auta i tyle. Dzisiaj jest totalny spontan, jakoś tak nie czuję trochę tych zawodów przez to, że z chłopakami nie mogę startować. Tak, nie ma tego ciśnienia. Chociaż oczywiście po cichu będę sobie liczyć wagi, które byłam. Ale to już nie to samo. Dobra. Na start podaję sześć litrów zanęty.
Będę bardzo mocno skupiać się na donęcaniu. Dałam pomarańczowe pieczywko fluo. Możesz podejść z kamerą, bo tak to inaczej teraz nie zbliżymy. Przebija się, jak widać, trochę jokersa i śladowe ilości kastera. I troszeczkę pineczki, dosłownie szczyptę. I to tak z sześć, tutaj no sześć litrów jest. sześć litrów podaję na start i bardzo mocno będę się skupiać na donęcaniu, bo te ryby tutaj reagują na systematyczne orzeszki wrzucane do wody.
I co zdążyłaś się rozłożyć dzisiaj?
No, a nie miałam nic przygotowane. Ale kurczę, jak się plątałam zestawy, musiałam przedłużać, skracać.
Widzisz, tak lepiej.
Masakra, nie? Dużo czasu zmarnowałam. Na bzdury. Ale naprawdę nic mi się wczoraj nie chciało. No, nie wiem, czy starczy. Bo może ja sobie jeszcze chcę pogadać.
Zegarek.
No to se gadam, że ci tutaj jest bardzo głęboko. E, między siódemką a ósemką nie ma praktycznie różnicy, więc będę zaczynam łowić od siódemki. To jest ponad pięć metrów, z pięć i pół metra. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Okaże się. Ale patrz, mam w miarę porządek na stanowisku, jak nigdy.
Mhm.
Staram się opanowywać swój chaos. Nęcimy!
No i coś jest.
Nie ma lipy, ale żyga zanętą już. A ja mówię, tyle brań, kurczę, nie mogę zaciąć, a to takie małe gówno.
O. Coraz mniejszy.
To są małe leszczyki w ogóle. To jest mały leszczyk.
No, widzę, że już się zaczynają spore rybki.
Płoteczka.
A widzę, że miejsce trafiłeś dobre.
Ja wiem.
<laughs> No, zamykające, nie?
Nie no, jeszcze jest tam. Heniu jest jeszcze na końcu.
Gdzie? Tam nikogo nie widzę.
Jest tam.
I co tam?
Coś tam łowią. Nie takie małe jak ty.
Co?
Trochę większe.
Dlaczego?
Ty mówisz jakieś najmniejsze, jak dzieci jakieś.
Nie wiem, dlaczego to tak się dzieje.
W ogóle nie bierze, widzę.
Co?
W ogóle nie biorą.
Co nie biorą? Biorą cały czas.
Co to?
Ja.
A.
<laughs> Można cię...
Biorą ryby? A co to taka mała kamera?
Popsuła nam się to dużo.
Aha.
GoPro ratujemy sytuację, nie wiem, czy coś z tego będzie.
Aha. Będzie.
Dźwięk słabszy tu jest.
Ale...
Nie wiadomo, czy będzie łapało to, co mówicie.
Ważny obraz, co się dzieje.
No.
Jak tam rybki biorą?
Patrycja łowi super małe.
Super małe. To ja też super małe.
Jak palce.
To ja też.
Nie, to co widziałem jak szedłem teraz, to masz pięć razy większą.
No ta trochę, to największe było.
<laughs>
Także tak średnio. Ale no chyba u wszystkich podobnie, co?
Ta, takie, takie średniaki.
No, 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 no. Także widzisz.
Kogo się dzisiaj obawiasz?
Nikogo.
<laughs> Nikogo?
Siebie.
Siebie?
No. O.
O, coś większego nie.
No większego, no, wiesz, jak na te, na te czasy.
No to nie, no to jak takie będziesz miał, to będziesz wygrywał.
Myślisz?
No to Patrycja ma, kurde, pięć razy mniejsze te ryby.
To trzeba z dziesięć złapać takich na taką, nie?
No właśnie.
Ładnego leszcza wyjęłam.
Co się stało?
Ładnego leszcza wyjęłam.
No to dobrze.
Jak to mówią?
Bartek dużo łowi.
Dużo.
Takich większych niż ty.
No bo on ma, wiesz, otwiera, on chyba otwiera w ogóle, nie?
On jest trójką, nie. Jeszcze ktoś tam jest koło niego.
Ja muszę wziąć troszeczkę mocniejszy haczyk, bo się leszcze pojawiły.
Numer trzy.
O. Chyba trzeba będzie podbierak wziąć. Ech, na klatę.
No już trochę lepsza.
No, to wygodne. Dobra, ale wezmę. Pan leszczyk. Co tam?
Chyba zobaczyć.
Leszcze mi weszły i ciężko jest je, już dwa mi się spięły.
Jacek też leszcza złowił.
Jak idzie?
Siema.
Co? E, dwie duże bardzo ryby, bardzo duże ryby.
Wziąłeś flaskę?
Kogo?
Flaszkę.
Flaskę wziąłeś?
A co, chcesz się napić? <laughs> Nie wziąłem. <laughs> Samochodem jak jeżdżę, to ciężko się pije.
Więc Marcin, mamy dwie bardzo duże ryby w siatce, wiesz?
Ale to leszcze jakieś?
Leszcza jednego takiego największego z ciepłego, jakiego złapałam na ciepłym w życiu.
Taki lech.
Widziałeś? Jak zrobiła?
Nie, tam widziałem łeb.
Znaczy, no musiałam go podbierać podbierakiem na dwa razy, bo na raz się nie zmieścił.
No.
Jest duży.
Na pół. Przesiałaś na pół.
Znaczy tak ogon mu wystawał, musiałam go tak jak, jak naleśnika na patelni go tak. Patrz, Marcin, patrz, jak leszcz, patrz, patrz, patrz.
Rośnie nam, rośnie nam kobieta.
Oj, już, już go nie widzisz, widzisz, tylko ogon płynął.
Jakiś wielki ten. No i go zawołaj.
Ej, ziomuś, chodź. Noga, noga, leszczyk. Chodź.
Coś zmieniłaś taktykę?
E, tak, już opowiem wszystko. E, przede wszystkim e, podciągnęłam do góry obciążenie główne. E, jakieś dwadzieścia centymetrów myślę nawet. Więc zmieniłam, zerwałam jedną wielką rybę, a w ogóle kurczę, ale to by było epickie, jakbyś to nagrał. Miałam takiego leszcza, znaczy ja myślałam, że to jest boleń w ogóle. Bo zaczął mi wyskakiwać nad lustro wody, jak boleń. Mówię, kurczę, bolenia mam. A patrzę, zazłociło się leszcz. Ale, o patrz, jest, przyszedł ziomuś.
Złota.
Taki ziomek wielki.
O.
Dużego złowiłam, co? Masz, śniadanie. <laughs>
Jak sytuacja w czwartej godzinie początku?
Może być. A u Patrycji?
Mało rybek złowiła, ale zrobił, wyłowiła giganta leszcza.
Giganta?
No.
To duży?
Takiego na dwa razy musiała na podbierak zrobić. Na pół go musiała złożyć.
Czyli dwa kilo. Dwa kilo.
Ciężko powiedzieć, ale słab.
A tam łapią z przodu? Z przodu łapią?
Tam dawno nie byłem.
Aha.
Dopiero będę szedł, a nawet przyszedłem u ciebie na przyszpiegi zobaczyć.
Nieźle, no.
Cały czas coś wyławiasz, widzę takie dosyć...
No jest trochę tych ryb.
I to takie wszystkie średnie, nie? Jakieś takie małe główienka.
Zdarzają się różne, wiesz, jak to na zawodach, nie?
Czyli będziesz o zwycięstwo chyba walczył dzisiaj.
Nie. Byleby, wiesz, z, z panem Kujawą wygrać.
<laughs> Widzę, że macie rywalizację największą zawsze.
Dobry. Kontrola za zanęt i przynęt.
Ale powiem... Dobrze, ale to to zaraz. Yy, cześć.
Cześć.
Kurde, powiem ci, wiesz, jak tutaj zebrało się takie tornado, jak mi jebło, to wszystko poprzewracało, nie? Aż mi kurde ten...
A, myślałem, że tak specjalnie sobie przewracałeś.
Nie, co?
<laughs>
Normalnie patrzę, zwija się, leci taki i na mnie, kurwa. Zaatakowało mnie.
No, Bartek dużo łapie. Takich podleszczeków.
No właśnie.
A tu jak?
Malizna. Wiesz?
Patrycja też prawie nic, ale jednego leszcza dużego złapała.
No widzisz.
Takie, takiego naprawdę dużego.
No właśnie. Teraz.
Prawie jak karp wygląda.
Te?
<laughs> No, myślę, że z, może z półtora, dwa kilo.
Wow, no to pięknie.
Znaczy nie wiem, jak się rozkłada waga w leszczach, ale no spory taki. Większy trzy cztery razy niż te co takie średnie. Ostatnie stanowisko. Jak to idzie w tej samotni?
Ten, yy, zrobiłaś ten bigos?
<laughs>
Bigos zrobiłaś? Bigos! Dobra, dobra. No na razie. Co mówisz, że samotnie?
Już pan o jedzeniu myśli, widzę, a nie, a nie o zawodach.
Nie, nie, bo muszę jej przypomnieć, bo ona ma mgłę mózgową i, i nie tego, nie, nie, nie kontaktuje, nie?
No, spy-, pyta,
To, to wystarczy, że zjem, nie?
pytałem, jak tu na tej samotni, bo to tak najdalej od wszystkich, czy tutaj ryba jest?
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma, nie ma. Jak jest, to już taka... Taka malutka, no.
Malutka. No tu tak ludzie mają, ale to w siatce wcale nie jest tak źle.
No nie jest trochę.
Jakaś większa jest, widzę.
Jedna, tylko jedyna. Chyba niewidoma była, że się złapała.
No to zobacz, teraz, teraz możemy porozmawiać o taktyce, póki nie wieje, bo tak troszeczkę inaczej niż zwykle, bo kurde, przez to, że ta kamera nam się zepsuła i nie mogliśmy nagrywać przed łowieniem. Nie lubię opowiadać o taktyce jak łowię, bo nie mam podzielności uwagi, się zaraz tu wywrócę. Nie mogę się skupić na jednym i na drugim, ale chciałam wam powiedzieć, jaka mieszanka zanęt, jakie były założenia na dzisiaj. Założenia na dzisiaj miałam takie, że nie mogę brać udziału w zawodach z chłopakami, tylko są mistrzostwa koła, więc muszę startować w kategorii kobiet. Więc stwierdziłam, że pójdę na całość i przygotuję mieszankę i spoistościowo, i jakościowo tak bardziej pod dużą rybę. No i to mi dzisiaj zaowocowało, bo mam dwie piękne, duże ryby, z trzy duże zerwałam naprawdę. Haczyki, na jakie łowię, to są w ogóle z milo karpiowe. Na grubo nakładam na haczyk, nie pierdzielę się w tańcu, że tak powiem. I jeżeli chodzi o zanętę, to na duże ryby na ciepłym kanale najlepiej mi się sprawdza seria Zbyszka Milewskiego. I tutaj zmieszałam kilo krąpia z kilogramem, mm, znaczy to jest zanęta krąp, leszcz, płoć z, kilo, z kilogramem dużej płoci. I ta mieszanka świetnie mi się tutaj oczom ukleje. O, świetnie mi się sprawdza.
Właśnie pod leszcze tutaj na ciepłym. Więc dwa bonusy konkretne naprawdę trafiłam i ładne okonie, czyli taktyka jako taka się sprawdziła. Może to nie jest taktyka na wygraną, ale tak jak mówię, chciałam potrenować coś innego, żeby chociaż sobie się dobrze bawić przy tym wędkowaniu dzisiejszym, nie małymi rybkami, tylko spróbować pobawić się z jakąś większą rybką. Do tego wszystkiego dołożyłam dwa kilo gliny wiążącej, czyli dwa kilo zanęty i dwa kilo gliny. I możesz pokazać, jak mi zanęta poszła, jak tutaj sypię i nie żałuję. Wszystko, cały towar i miałam joka i miałam kastera. Kaster też praktycznie do zera jest wybrany. Jakieś resztki tam pływają i została mi się tylko jedna kulka do podnęcenia dzisiaj.
No to akurat masz dwadzieścia minut jeszcze.
Więc no, powinnam trochę więcej towaru jednak przygotować. Teraz jakbym szykowała w domu, to bym na pewno z, z pół kilo jeszcze dała zanęty i, i jeszcze bym z pół kilo gliny przygotowała. Bo przy tej ostatniej godzinie troszeczkę mniej donęcam, oszczędzam, że tak powiem. Ale ewidentnie te ryby tutaj reagują na nęcenie. O, a tutaj leszczyk, patrz, przyszedł. Czekaj, bo tutaj
Rybę ciągniesz.
małą rybkę. No małe też się niestety zdarzają.
A tu co złowiłaś? Jakiś metalowy kawałek?
Ta, to jest butelka, złowiłam, oczywiście chcę ją wyrzucić, no nie będę wrzucać syfu z powrotem do wody. Złowiłam, tak, kawałek szklanej butelki złowiłam.
Jeszcze mi jakieś muszelki obrosły.
Ale mam tak stopy zmarznięte dzisiaj.
A ile masz skarpetek?
Trzy pary. Patrzcie. Na GoPro to będzie dobrze widać. Widzicie? Lechol był. Pan leszcz. Zerwał mi się. Ajajaj, szkoda. Bo to mógł być dzisiaj ostatni. Ale te leszcze to tak weszły w tą zanętę jak dzik w żołędzie, naprawdę.
Ostatnie pięć minut.
Ach, presja rośnie. Ile złowimy w ostatnie pięć minut ryb? Liczymy. Proszę Państwa, cóż za napięcie. Czy jeszcze coś wpadnie w ostatnie pięć minut? Jakiś może zdechły leszczyk? Mamy go.
O, naj, największa z tych ostatnich dziesięciu minutach.
O, przyzwoity prąd. No, mamy pierwszą rybę w ostatnich pięciu. Może wpadnie druga. Mamy następną. To jest druga.
Druga w pięciu minutach.
Dobrze. Liczymy ostatnie pięć minut.
Trzecia.
Szkoda, że taka mała.
O, tam coś ładnie. Leszczyk jakiś.
Czy będzie czwarta ryba? Będzie czy nie będzie? Co to będzie? Kiedy gwizdek? O,
Koniec.
nie było czwartej ryby w ostatnim dniu.
Pięć pięćset.
Ogolony.
Przerwa w tym momencie na wiadomości.
Na reklamę.
Ty mnie straszyłeś się, że myślałem, że on będzie miał trzydzieści kilo, a to tylko wyciągnął pięć ryb.
Nie no, zobacz, zdychę, zdychę może mieć.
No nie wiem, co tu wejdzie.
No chłopie, no to na dwa razy.
Zdychę może. To mało jest?
A co, duże ryby?
Wygląda na dużo.
Marcin, proszę cię, Marcin, Marcin.
Patrycja tyle nie ma. Patrycja to ma gdzieś z trzy razy mniej chyba.
No. Nie pocieszaj mnie.
Sypać?
<laughs>
Ciekawe ile Jacek.
dziesięć pięćset.
Dawać, bo mi wysnął te ryby, kurde.
sześć dwieście dwadzieścia.
Ojoj, dziesięć kilo, oszalał! Co to ma być?
Nie wiesz, jaki Bartek jest?
Leszczami nadrobić.
Złośliwy.
Jakie ma parcie, wiesz na co? Po zeczku myślałem, że...
No, ani. Tutaj?
No, nie dam rady, wiesz, lepiej. Siatka skurkowa jest ciężka w tej wodzie. Bardzo.
Jak to mówi babcia?
Czekaj, czekaj, bo siatka się zakręciła.
Nie sypiemy.
Siatka. O.
Pomału, pomału teraz.
Potem rybki poproszę z powrotem do siatki, bo będzie sesja zdjęciowa.
Ale hola ładnego wyjąłeś.
No to to co mówiłem. Ale ile to może ważyć?
Pusta?
Właśnie nie wiem. Muszę złapać.
Pusta.
No, już wyjdę.
Pusto, dobra.
Palę ją.
Jest.
No to osiem kilo.
A?
Pomyliłem się?
Dziewięć prawie.
Cicho, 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 e.
Równo dziewięć bym powiedziała.
<laughs> Tak nie masz konkurencji, jesteś jedyna.
Dziewięć.
No właśnie o to chodzi.
To ci mogą wpisać i jedenaście i tak będziesz pierwszy.
Dawaj się.
Dobra.
Ty chyba dużo łowiłeś, nie?
Nie, co ty, ja to nie mam, kurwa.
O tutaj to bez podjazdu. Może z cztery kilo.
Ja nawet Patrycji nie podejdę.
A pokrywka?
No, będę dziobnięta. Tylko dycha będzie.
Chyba nie.
Co, na początku miałeś rybę, nie gadaj.
Nie, ale jaką rybę miałem? Proszę cię.
Rozpióra miałeś. No.
Jakiego?
Żółtego. Żółtego. pięć siedemset czterdzieści.
Kujawa!
A co ci obiecał?
Panie, panie, panie Kujawa!
Że jak będzie miał mniej od Jacka, to skacze na główkę do
Panie
Da?
ciepłego.
Kujawa! Czego pan zmienia przepisy Polskiego Związku Wędkarskiego? Od kiedy to się waży od z biegiem rzeki?
Czemu?
Ja sobie mogę stać teraz i, i pod, pod, podbierakiem podbierać, proszę pana.
Kurwa, Heniu! Prezes decyduje, tak? Dziękuję.
Chyba jest więcej. Ma być więcej!
Miało być, miało.
To chyba drugi wynik dzisiaj będę miał, a nie, bo jeszcze tutaj, jeszcze, jeszcze pan Gorzkiewicz, jeszcze nie koniec. Czarny koń tych zawodów jeszcze się został.
Dużego tego leszcza miałaś?
Wagę pożyczę, muszę go zważyć. Wziąłam go do siatki, wsadziłam klenia i leszcza miałam dużego. Myślę, że koło dwójki leszcz mógł mieć.
Co?
siedem osiemset czterdzieści.
Nie, nie. Są gorsi.
zero osiem gdzieś tak.
Chyba pan Kujawa idzie.
Jakie?
No.
Zapierdzieliliśmy komuś podpórkę. W ogóle to podpórka była czyjaś.
Po ile? Po, po, po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć?
A my, a my smażymy na nie kiełbaskę.
Jacek.
Pięć pierwszego. Czyli dwudziestego czwartego. Rafał.
Proszę mówić do mikrofonu.
<laughs> A więc tak, słuchajcie, pierwsza tura za nami. O dziwo, mega zaskoczenie, w kobietach wygrałam. Więc naprawdę mega, mega mnie to zaskoczyło, że tak to wyszło, ale udało się, pokonałam wiele kobiet i jestem pierwsza. A w facetach byłabym druga, więc myślę, że nie najgorzej. Zrypali mi życie i pierwszego maja robią drugą turę, a uważam, że każdy szanujący się wędkarz pierwszego maja powinien iść na szczupaki, a nie na spławik. Więc zniszczyli mi życie, zwłaszcza Jacek, bo on jest od spraw sportu. Zniszczyłeś mi życie. Nie pójdę pierwszego maja na szczupaki. Czekaj chwilkę. No, więc niestety jest mi przykro z tego powodu, że ta druga tura się tak głupio odbywa, no ale muszę w niej wziąć udział, żeby potem dostać kaskę na okręg, bo to po mistrzostwach koła zwycięzcy dostają kaskę na... E, dostają kaskę na...
Masz coś na twarzy biega.
Gdzie? Tu.
Już no, chlebek cię.
Dostają kaskę na mistrzostwa okręgu.
<laughs> To moje.
<laughs> No więc ja... <laughs> Ej, tu nie kiełbasa jest gwiazdą. Więc <laughs> co mogę wam powiedzieć? Było fajnie, w końcu połowiłam, w końcu się ten los mój smutny odwrócił i wylosowałam normalne miejsce. Jak widzicie, nie jakiś otwar- otworek czy tam zamknięcie jak tata, bo tak to tata tylko musi losować, żeby wygrywać, a ja potrafię sobie poradzić ze środka. Więc co mogę powiedzieć? Do zobaczenia w następnym odcinku.
Drugie miejsce.
To kobieta, nie?
No właśnie.
No.
Wynikiem dziewięć kilo Patrycja Połoska.
Wstyd. Normal, normalnie wstyd przynosi.
Jest dobrze.
Drugi, trzeci, drugi raz.
Dziękuję.
Co? Drugi raz. Ja myślałem, że...
Cieszę się bardzo, że chłopaki mnie policzyli w kategorii seniorów i nie brali specjalnie dla mnie pucharu dla kobiet, bo powiem wam, że odbieranie tego pucharu co roku wcale nie jest przyjemne, jak się jest Samą z tym wszystkim. Sama startuję w kategorii kobiet i zgarniam puchar za kategorię kobiet. Taki trochę się czuję głupio, wręcz mi trochę wstyd, że tak bezkonkurencyjnie dostaję puchar. A dzisiaj czuję, że pierwszy raz w tych zawodach, w sensie mistrzostw koła, ten puchar jest sprawiedliwie mi przyznany, bo byłam druga w seniorach.